Obowiązkiem dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie jest złożenie na ręce radnych powiatu sprawozdania z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i organizatora rodzinnej pieczy zastępczej.
Za dwa dziewiętnaście, tak? Przepraszam, bo ja cytaty mi się
Za dwa dziewiętnaście, tak. A.
No nieważne, ale dwa dziewiętnaście.
Tak, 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 tak. Jeżeli chodzi o, nie będę przybliżać struktury, ale w, w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie działają, działa kilka zespołów, między innymi zespół do spraw działań na rzecz osób niepełnosprawnych i cudzoziemców, zespół do spraw wsparcia rodziny i systemu pieczy zastępczej, zespół świadczeń, zespół finansowo-kadrowy, radca prawny. I z tytułu, z tytułu umów, coś mi przeskakiwało. Momencik. I na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie zatrudnionych były dwadzieścia dwie osoby. Jedna osoba przebywała na urlopie wychowawczym. Z tytułu umów cywilnoprawnych zatrudnionych było dwadzieścia sześć osób. Są to między innymi osoby prowadzące rodzinne domy dziecka, osoby pomocowe, inspektor, który pełni funkcje związane z realizacją zadania barier architektonicznych. Jeżeli chodzi o, o staże i wolontariusze, to w roku sprawozdawczym dwa tysiące dziewiętnastym odnotowaliśmy spadek tak, ilości osób. Wolontariusz, jeden wolontariusz pomagał nam w działaniach i mieliśmy na, w ramach wsparcia jednego stażystę, nie, dwóch stażystów, przepraszam. Ale to wynika z takiego bieżącego zapotrzebowania. Jeżeli chodzi o wolontariuszy, to w poprzednim roku sprawozdawczym dwa tysiące osiemnastym tych wolontariuszy było więcej z tego względu, że mieliśmy pod opieką rodzinę syryjską i była potrzebna taka bezpośrednia pomoc przy nauce języka i tym podobne. Jeżeli chodzi o realizację zadań P C P R, to przede wszystkim w pierwszej kolejności rodzinna piecza zastępcza i podobnie jak w roku dwa tysiące osiemnastym ilość dzieci w rodzinach zastępczych jest nieznacznie niższa, bardzo podobna, jeżeli chodzi o dzieci, dzieci umieszczone. Na terenie powiatu funkcjonowało sto piętnaście rodzin zastępczych, w których przebywało sto dziewięćdziesiąt sześć dzieci. Zauważamy nieznaczny spadek ilości dzieci w rodzinach zastępczych spokrewnionych, a wynika to między innymi z faktu opuszczenia, uzyskania pełnoletności i opuszczenia rodziny zastępczej spokrewnionej, bądź z potrzeby przeniesienia takiego dziecka do placówki ze względu na trudności wychowawcze, jakie napotykają e, dziadkowie.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku przez krótki okres czasu funkcjonowało pogotowie rodzinne, jednak ze względów osobistych rodzina zrezygnowała. W związku z tym nadal mamy taką dość trudną sytuację, bo w momencie, kiedy sąd umieszcza dziecko w rodzinie zastępczej, nie mamy tego miejsca przejściowego, gdzie dziecko mogłoby chwileczkę poczekać, gdzie będziemy mogli znaleźć odpowiednią rodzinę czy placówkę i ciągle tego pogotowia rodzinnego poszukujemy. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez krótki okres to pogotowie funkcjonowało. W rodzinach zastępczych spokrewnionych przebywa głównie po jednym dziecku, ale są przypadki, że dwójka, trójka, natomiast w rodzinnych domach dziecka jest to ponad osiem osób. Zauważyliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku bardzo dużą ilość rodzeństw trzy, cztero i pięcioosobowych, które trafiają do takich rodzinnych domów dziecka. W roku sprawozdawczym do rodzinnych form pieczy zastępczej skierowanych zostało dwadzieścia dziewięć dzieci, z czego dwanaście, dwanaście dzieci zostało umieszczonych w rodzinach spokrewnionych, osiem w rodzinach niezawodowych i dziewięć w rodzinnych domach dziecka. Główne przyczyny umieszczeń w rodzinach zastępczych to niewydolność wychowawcza, uzależnienia, choroby psychiczne bądź śmierć jednego z rodziców. Równocześnie dwadzieścia dziewięć dzieci trafiło do pieczy i trzydziestu wychowanków pieczę rodzinną opuściło. dwanaście dzieci opuściło, powróciło do rodzin naturalnych, dwójka została umieszczona w innej rodzinie, dwójka została adoptowana i czternastu wychowanków naturalnie opuściło pieczę rodzinną. Tutaj chciałabym dodać, że drugi rok z rzędu stosujemy, może nieładnie, nieładnie powiedziane, taką politykę, staramy się regulować sytuację prawną dzieci, które są w, w pieczy zastępczej, czyli jeżeli jest zasadność, składać wnioski do sądu o pozbawienie władzy rodzicielskiej, żeby piecza zastępcza nie była taką przechowalnią dla dzieci, co niekorzystnie wpływa na ich rozwój, ale jeżeli jest tylko taka możliwość i rodzice biologiczni rzeczywiście się nie interesują, to regulować sytuację prawną i zgłaszać dzieci do adopcji. W dwa tysiące dziewiętnastym roku tych zgłoszeń do adopcji i adopcji odbyło się dwie. W tym roku mamy już tych adopcji coraz więcej. Jeżeli jest taka możliwość, to pracujemy intensywnie z gminami, którzy prowadzą pracę z rodzicami biologicznymi, aby podjęli to wyzwanie i starali się o powrót dzieci, czyli podjęliśmy takie działania mające na celu nie trzymanie dzieci w pieczy nieustannie przez wiele, wiele lat do osiągnięcia pełnoletności, tylko działamy w, tak, jak ustawa zakładała w swoim zamierzeniu, czyli ma być to okres przejściowy.
Jeżeli chodzi o świadczenia na pokrycie kosztów utrzymania dzieci w formach rodzinnych, to w roku sprawozdawczym zostały na ten cel wydane dwa miliony czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwa złote. Jest to kwota wyższa niż w roku dwa tysiące osiemnastym. Na świadczenie pięćset plus również kwota jest kwotą wyższą niż w roku poprzednim. Jest to dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta pięć złotych. Podobnie na Dobry Start czterdzieści trzy tysiące pięćset tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o pełnoletnich wychowanków rodzinnych form pieczy zastępczej, to pieczę opuściło w dwa tysiące dziewiętnastym, pod, pod opieką P C P R u było trzydziestu dwóch wychowanków i łącznie zostało wypłaconych na ten cel dwieście czterdzieści jeden tysięcy pięćset osiemnaście złotych. Są to głównie świadczenia na kontynuowanie nauki, na usamodzielnienie, na zagospodarowanie. Mamy również dzieci w pieczy rodzinnej, które znajdują się w rodzinach zastępczych poza terenem naszego powiatu. Są to głównie rodziny spokrewnione i niezawodowe i takich e, dzieci mamy czterdzieści dwa poza terenem naszego powiatu, na które e, przekazane zostały środki w wysokości pięćset dwadzieścia sześć tysięcy osiemset pięć złotych. Jeżeli chodzi o dzieci umieszczone w pieczy instytucjonalnej, czyli w placówkach na terenie naszego powiatu, to tych dzieci, jak Państwo widzą tutaj w tabelce, jest znacznie mniej w dwa tysiące dziewiętnastym roku niż w dwa tysiące osiemnastym. To, co wspominałam na początku, staramy, oprócz tego, że staramy się regulować sytuację prawną dzieci, również jeżeli nie ma takiej potrzeby, nie umieszczamy dzieci w placówkach. Pomijając fakt, że wiąże się to z zdecydowanie wyższym kosztem utrzymania niż w pieczy rodzinnej, to jeżeli nie ma takiej możliwości, to nie narażamy dziecko na właśnie na umieszczenie w placówce. I tak jak w dwa tysiące osiemnastym roku tych dzieci w placówkach było sześćdziesiąt pięć, w dwa tysiące dziewiętnastym roku było trzydzieści osiem, w tym roku mamy już tych dzieci zdecydowanie mniej, w okolicach dwudziestu. To są dzieci, które albo y, wychodzą z placówki, bo osiągają pełnoletność, pełnoletność, ale my nie umieszczamy tam nowych dzieci. Tylko w sytuacjach, jeżeli są jakieś problemy wychowawcze, sąd y, wskaże, że rzeczywiście musi to być placówka, ponieważ dziecko jest mocno zdemoralizowane, wówczas sięgamy dopiero po y, instytucjonalną formę pieczy zastępczej. Jeżeli chodzi o wychowanków w pieczy instytucjonalnej, to w związku z, z uzyskaniem pełnoletności opuściło tą placówkę dwunastu wychowanków. Wypłacono im środki w kwocie sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście czterdzieści jeden złotych i podobnie jak w przypadku pieczy rodzinnej są to środki na kontynuowanie nauki, na usamodzielnienie i na zagospodarowanie.
Jeżeli chodzi o dochody powiatu z tytułu ponoszenia wydatków przez gminy, to tak jak Państwo widzą, w przypadku pierwszego roku pobytu dziecka w pieczy jest to dziesięć procent, w przypadku drugiego roku trzydzieści procent, w przypadku trzeciego roku pięćdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o środki, które uzyskał powiat od gmin, to jest siedemset dwadzieścia tysięcy dwieście jedenaście złotych, a na utrzymanie dzieci w instytucjonalnej pieczy zastępczej sześćset cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć złotych. I w związku z tym też, że ta ilość dzieci w pieczy instytucjonalnej się zmniejsza i nie umieszczamy nowych, to też i dochody w tej części pieczy instytucjonalnej będą z roku na rok coraz niższe. W dziale do spraw wsparcia rodziny i systemu pieczy zastępczej pracują koordynatorzy rodzinnej pieczy zastępczej. Mamy ich sześciu, ośmiu, sześciu jest w pełnym wymiarze czasu pracy, mamy też dwóch psychologów. Jeżeli chodzi o takie zestawienie potrzeb w zakresie systemu pieczy zastępczej, to przede wszystkim nieustanna promocja związana z rozwojem pieczy rodzinnej, abyśmy, tak jak wspominałam na, na wstępie, rzeczywiście mogli te dzieci umieszczać w rodzinach zastępczych, a nie w placówkach instytucjonalnych. Podjęcie działań skierowanych na wychowanków w procesie usamodzielnienia. Przede wszystkim podejmowanie takich działań, które pomogą wejść szczególnie dzieciom wychodzącym z placówek w samodzielność, działania mające na celu pomoc w znalezieniu mieszkania, pracy czy odbycia stażu. Już w tym roku podjęliśmy współpracę z Fundacją Robinson Crusoe z Warszawy, która między innymi pomaga pełnoletnim wychowankom wejść w tą samodzielność. Kolejne to zapewnienie rodzinom zawodowym szkoleń mających, mających na celu podniesienie kompetencji, umiejętności. Spotykamy się coraz częściej z takimi sytuacjami, że rodziny zastępcze nie tylko spokrewnione, ale i zawodom, zawodowe mają ogromne problemy z dziećmi, które trafiają. Są to dzieci, które mają nie tylko problemy zdrowotne, ale i psychiczne, związane z F A S-em, z uszkodzeniami okołoporodowymi, problemy kardiologiczne. Praktycznie nie ma dzieci, które nie wymagają specjalistycznej terapii i na to też bardzo często są potrzebne pieniążki na świadczeniach fakultatywnych, bo te terapie są niezwykle drogie. Kolejny punkt to organizacja grupy wsparcia, superwizji dla koordynatorów i zwiększenie płac dla koordynatorów. Koordynatorzy rodzinnej pieczy to grupa pracowników u nas, która zarabia, powiem szczerze, najmniej. Tu już wspominałam na komisji dwa lata temu, kiedy zaczynałam pracę ponad jako dyrektor, to wynagrodzenia kształtowały się w okolicach dwa sto pięćdziesiąt, dwa trzysta brutto plus dodatek stażowy. Teraz doszliśmy do pułapu dwa tysiące osiemset brutto, więc staramy się też tak podejmować takie działania, żeby sukcesywnie drobne kwoty do tego wynagrodzenia dokładać. Natomiast no nadal jest to bardzo niskie wynagrodzenie, ponieważ koordynatorzy, którzy pracują w terenie z rodzinami, z dziećmi, nie mogą liczyć na kwotę większą niż dwa tysiące do ręki w tym momencie, po tych wszystkich podwyżkach, które miały miejsce.
Jeżeli chodzi o punkt specjalistycznego poradnictwa rodzinnego, nie będę tutaj się powtarzać. To jest punkt, w którym między innymi prowadzi działa, działania skierowane do ofiar przemocy. Między innymi w tym punkcie mamy jednego pracownika. Nieustannie, podobnie jak w latach ubiegłych, zgłasza się bardzo dużo osób szukających pomocy i one zostaną, są kierowane do odpowiednich jednostek i, i służb. Jeżeli chodzi o drugą dziedzinę, którą zajmuje się Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, to jest rehabilitacja społeczna osób niepełnosprawnych. Tak Państwo pewnie dobrze wiedzą, co roku jest projekt uchwały dotyczący podziału środków P F R O N, które dostajemy. Są to zadania takie jak dofinansowanie sportu, kultury, rekreacji, uczestnictwo w turnusach rehabilitacyjnych, bariery architektoniczne, techniczne w komunikowaniu się i zaopatrzenie w podstawowy sprzęt rehabilitacyjny. Nie będę tu opowiadać o każdym z tych punktów, natomiast bardzo ważnym jest, żeby w ciągu roku obserwować ilość napływających wniosków na poszczególne zadania, odpowiadać na potrzeby mieszkańców i odpowiednio te środki przesuwać. Z roku na rok tych środków dostajemy minimalnie więcej, natomiast nadal są to środki, które są niewystarczające. W roku dwa tysiące dziewiętnastym otrzymaliśmy milion pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych. Już w dwa tysiące dwudziestym roku otrzymaliśmy ponad milion sześćset tysięcy złotych. To są mm, kwoty niewiele wyższe, ale nadal są niewystarczające, żeby, że tak powiem, zaopatrzyć wszystkie wnioski. I w związku z tym nadal od lat te dofinansowania, które dajemy osobom niepełnosprawnym, są obniżane o dwadzieścia procent w przypadku turnusów i o trzydzieści procent w przypadku pozostałych zadań. Jeżeli jest taka wyjątkowa sytuacja, gdzie osoba niepełnosprawna nie ma na pokrycie tego wkładu własnego, konsultujemy się wtedy z gminami i szukamy rozwiązań, żeby była możliwość udzielenia dofinansowania w stu procentach. Powiem tylko tyle, że im więcej wykorzystamy, im mniej zwrócimy do, do P F R O N na koniec roku, tym co roku daje on nam troszeczkę więcej. Więc staramy się te środki skutecznie i, i do samego końca wydatkować. Jeżeli chodzi o zakres naszych działań, to zajmujemy się między innymi też wsparciem takim socjalnym, nadzorem merytorycznym nad warsztatem terapii zajęciowej, który znajduje się vis-a-vis tak naprawdę naprzeciwko, jest prowadzony przez Musinowum. Uczestniczy tam czterdzieści osób w kilku grupach tematycznych i również ze środków P F R O N Jest on dofinansowany. W ubiegłym roku było to siedemset dwadzieścia osiem tysięcy osiemset czterdzieści złotych. Był też wkład własny powiatu w kwocie, gdzieś mi uciekło, ale dziesięć procent dofinansowania to jest wkład powiatu. Kolejnym programem, który realizuje ten dział, jest program Aktywny Samorząd. Dotyczy on dofinansowania osób niepełnosprawnych, które chcą wrócić na rynek pracy. Tutaj można zdecydowanie wyższe dofinansowanie uzyskać. Osoby, które chcą wrócić na rynek pracy, mogą liczyć między innymi na dofinansowanie w ponoszeniu kosztów związanych z wykształceniem, na przykład dostosowaniem samochodu do poruszania się oso- osoby niepełnosprawnej i wiele innych. Kolejnym punktem jest prowadzenie i rozwój infrastruktury domów pomocy społecznej. O domach społecznych to już na pewno nieraz było wspominane, natomiast my zajmujemy się między innymi wydawaniem decyzji, umieszczeniem na pobyt stały, odmo- odmowami przyjęcia. Nasza praca polega głównie na ścisłej współpracy z ośrodkami pomocy społecznej, które chcą umieścić swoich klientów w domach pomocy społecznej, ale też i współpracę z dyrektorami domów pomocy społecznej. Też w ciągu roku bardzo często wymieniamy się darowiznami, załatwiamy sobie nawzajem wsparcie w postaci na przykład chemii, artykułów spożywczych, artykułów biurowych, więc ta współpraca między poza tymi zadaniami właściwymi też i odbywa się na takim polu. Kolejny to jest prowadzenie i rozwój infrastruktury ośrodków wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Też wydajemy decyzję o skierowaniu do Środowiskowego Domu Samopomocy. Też zajmujemy się aktualiza- aktualizowaniem wywiadów środowiskowych. Też współpracujemy ze Środowiskowym Domem Samopomocy. Jeżeli chodzi o wykaz potrzeb w tym zakresie, to przede wszystkim bardzo ważnym tematem już kolejny rok jest utworzenie mieszkań chronionych dla osób z niepełnosprawnością, ale też i mieszkań chronionych dla wychowanków pieczy zastępczej. Dalszy rozwój placówek wsparcia e, dziennego, integracja środowiska osób z niepełnosprawnością ze środowiskiem lokalnym, e, pozyskiwanie środków finansowych na, przepro- na przeprowadzenie remontów i inwestycji w domach pomocy społecznej, realizacja działań mających na celu utworzenie spółdzielni socjalnej. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. W tamtym roku te działania na rzecz spółdzielni socjalnej były dość prężne i, i, i widać było światełko w tunelu. Nie wiadomo, jak w tym roku dalej się to potoczy, aczkolwiek nie ustajemy w, w pracy nad utworzeniem spółdzielni socjalnej.
Jeżeli chodzi o dodatkowe inicjatywy, powiem tylko tyle, że tych inicjatyw w ubiegłym roku, dwa tysiące dziewiętnastym, było naprawdę wiele. Nie chciałabym tu każdej, każdej, każdej opisywać, natomiast to, co jest dla mnie bardzo ważne, to to, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku dość prężnie, regularnie spotykaliśmy się w ramach takiego powiatowego forum pomocy społecznej, które chciałabym, aby w przyszłości miało więcej możliwości, czy to w przypadku właśnie tworzenia tego programu przeciwdziałania przemocy, czy każdego innego. W ubiegłym roku spotykaliśmy się w tym składzie, który jest przedstawiony na slajdzie. To są jednostki powiatowe, jednostki gminne, miejskie, dziewięć razy. Sześć razy spotkaliśmy się w P C P R, trzy razy w, w terenie, w Radziejowicach, w Puszczy Mariańskiej i w Warsztacie Terapii Zajęciowej. I te nasze spotkania to nie są takie spotkania przy ka-, przy kawie na zasadzie wymian-, wymiany informacji, ale między innymi są to dyskusje nad aktualnymi problemami, wymiany doświadczeń, współpracy przy y, tworzeniu strategii y, na następne dziesięć lat rozwiązywania problemów społecznych. Y, no właśnie prace związane z y, utworzeniem spółdzielni socjalnej czy tworzenie zespołu konsul-, konsultacyjnego. Tu już wspominałam krótko o spółdzielni, natomiast w ubiegłym roku odbyło się kilka, kilkanaście nawet spotkań informacyjnych w Urzędzie Gminy w Wiskitkach, w Mszczonowie, w Puszczy, w Radziejowicach. Były spotkanie, były spotkanie samorządowców w Starostwie Powiatowym. Mieliśmy też dwudniowy wyjazd do Drobina i na teren powiatu płockiego, gdzie spotkaliśmy się między innymi z, zastęp-, z wicestarostą powiatu. W tym spotkaniu uczestniczyli nie, nie tylko pracownicy ośrodków powiatowych i, i gminnych pomocy społecznej, ale była pani starosta z nami, była zastępca burmistrza Mszczonowa, sekretarz gminy Radziejowice, pracownicy urzędów, zamówień publicznych. Spędziliśmy dwa dni na wizycie studyjnej zorganizowanej przez Stowarzyszenie Boris. Mieliśmy możliwość obserwowania z bliska działalności spółdzielni socjalnej w gminie Drobin. Jeżeli chodzi o takie, myślę, że kroki milowe, to wstępnie deklaracje w ubiegłym roku złożyły na utworzenie spółdzielni socjalnej miasto Żyrardów i gmina Mszczonów, a na, na, na podstawie tych prac, które prowadziliśmy, jakby udało nam się określić wstępny profil działania spółdzielni. Miałoby to, by to być głównie prace porządkowo-komunalne, drobne prace remontowo-budowlane i usługi opiekuńcze. Tak jak wspominałam, nie wiem, jak dalej się potoczy. Lokomotywa troszeczkę wolniej pracuje w tym roku z różnych względów, głównie ze względu na koronawirusa, ale od września planujemy znowu ruszyć w tym kierunku. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
Poza, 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 poza tym, jak co roku organizowaliśmy Dzień Rodzicielstwa Zastępczego, tutaj warte podkreślenia jest to, że w nasz, na terenie naszego powiatu i nie tylko mamy bardzo dużo hojnych sponsorów. Ja szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że aż tyle. Udało nam się naprawdę zebrać duże pieniądze, ponad dziesięć tysięcy złotych. Dzień Rodzicielstwa drugi rok z rzędu był na terenie bezpłatnym, użyczonym terenie oratorium, gdzie mieliśmy możliwość skorzystania bezpłatnie też i ze sprzętu technicznego. Kolejna, kolejna taka akcja to jest Pogodne Lato we współpracy z, z samorządem województwa. Organizowali, współorganizowaliśmy wakacje zupełnie bezpłatne dla czterdzieści, dla czterdzieści, czterdziestu trzech dzieci z terenu naszego powiatu. Myślę, że na koniec jeszcze warto wspomnieć, chociaż już było o tym mówione, że mieliśmy w październiku taką przykrą sytuację pożaru Rodzinnego Domu Dziecka w Badowie. Tutaj po raz kolejny odzew osób, które chciały pomóc, był ogromny. Praktycznie przez dwa tygodnie przyjmowaliśmy dary, środki finansowe i deklaracje sponsorów o pomocy. Pomagało nam wiele wolontariuszy ze szkół, z organizacji pozarządowych. W tym momencie jest już projekt nowego domu. Wczoraj pani Wiola Bielińska, prowadząca ten dom, otrzymała pozwolenie na budowę. dwieście tysięcy złotych, jeżeli chodzi o środki finansowe, które mają zabezpieczone, starczą na stan surowy. Poza tym są deklaracje sponsorów, którzy chcą przekazać panele fotowoltaiczne, chcą skonstruować bezpłatnie dach, czy chcą przekazać cegły, kostkę brukową. Praktycznie pozwala myśleć o tym, że w przyszłym roku jest duża szansa na to, żeby rodzinny dom dziecka z powrotem wrócił na swoje miejsce i do tej pory funkcjonuje niezmiennie, nieustannie w wynajmowanym domu, natomiast jakby ta pomoc ciągle napływa i jest duża szansa, że w przyszłym roku już ten dom ruszy z powrotem w Badowie. To by było chyba na tyle. O, i na koniec jeszcze Powiatowy Dzień Pracowników Pomocy Społecznej, który był efektem tej naszej pracy powiatowego, Powiatowego Forum. Dwa lata temu gospodarzem była gmina Radziejowice, w ubiegłym roku gospodarzem był prezydent miasta Żyrardowa. Było naprawdę dużo, dużo osób z każdej, z każdej jednostki pomocy społecznej. Była część taka oficjalna i mniej oficjalna. Zorganizowaliśmy to e, zupełnie sami ze swoich, ze swoich e, zasobów, mogę tak powiedzieć. I chyba, chyba na tyle. Jeżeli coś więcej, to w materiałach jest jeszcze tego sporo do poczytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. Czy ktoś z państwa radnych chce zapytać, zabrać głos tutaj? Nie widzę.
Brawo.
Tak. Pani dyrektor, gratulujemy bardzo dobrej pracy w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Bardzo dobrej prezentacji, która właśnie wynika z tego, że ta praca jest bardzo dobra. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.